Witam serdecznie w kolejnym materiale z gry Cywilizacja. Zaczynamy kolejny sezon z Jadwigą w dalszym ciągu, żeby w końcu rozbudować imperium, które przetrwa i zwycięży. No to zaczynamy od założenia przeszedł się nowego kontynentu. No dobrze, to <laughs> zaczęliśmy na start 4 punktami epoki. Bardzo dobry początek. Budujemy miasto. Tak. I to będzie Kraków oczywiście. I zaczynamy tradycyjnie od astrologii. Bo Polska dobrze radzi sobie z religią, więc coś, co dobrze działa, nie ma sensu zmieniać. Tak. Co by się bardziej przydał? Budowniczowie, zwiadowcy czy pomnik? W każdym z tych przypadków może pójdźmy w stronę pomnika. Budowniczy zrobimy w drugiej kolejności, żeby zagospodarować ten teren. Zwiadowca też się przydałaby. O, mamy brzeże zaraz tutaj obok. Więc też dobrze zaczęliśmy. Tylko musimy jak najszybciej rozbudować nowe tereny. Czyli tak ostatnio idziemy w stronę szybkiej eksploracji, szybkiego zajmowania nowych terenów i szybkiej rozbudowy tych, które posiadamy. No dobrze. Początek gry zawsze jest taki trochę nudny. Znaczy nudny. Nie ma innej cywilizacji, tylko spokojnie rozwijamy miasto. No ale to oczywiste. O oczywistych rzeczach się po prostu nie rozmawia. Tak, lepiej rozwijać także kulturę i naukę w pierwszej kolejności, bo jedno i drugie to są technologie. Jedne są z takimi doktrynami, ale zresztą wiecie. Każdy, kto gra w cywilizację, wie, o czym mówię. Tutaj technologie są podzielone na dwa etapy, na naukę i na kulturę. Kultura także daje swego rodzaju technologie, na przykład kodeks prawny, czy dyscypliny wojskowe, przegląd klubu. O, to ona się przyda zdecydowanie. No i po prostu na barbarzyńców i na Mongolię.
Бибер хобилээ бүлгөө.
Tak, to życie poznać, z chęcią skorzystam z waszej gościnności. No to będziemy mieli pierwszego... O. No tego biura zaczynamy, z tego co widzę. Może zwiadowców jednak. Bo osadników byłoby miło, ale mija się to w tym momencie, no właśnie dlatego z celem. Mamy podobny problem. Dobrze, wy tutaj do uzdrowienia. Taki problem, że... No właśnie. Moją jednostkę będę się stąd wycofać, bo zginie. No tak samo jak jednostka Mongołów. O, jednostka Mongołów przeżyła to.
Gdy człowiek
O dziwo. Tak jak będę tutaj stał, ważna wygrana.
Zaryzykowałbym i zostawił. Handel zagraniczny. Od tego warto rozpocząć rozmowę wbrew pozorom, uzupełnimy miejsce. Na początek gospodarka król, Bóg i planowanie miast. Jak najbardziej zatwierdzamy. Jeśli spróbują uleczyć, może awans zostaną. Zaryzykujemy. No, w razie czego wczytamy grę. Początek gry. Aha, zostawimy samego, super. Z drugiej strony byli prawie martwi, więc... Jak przetrwałem teraz ten atak, to może awans będzie. No, przeżyj to. Tylko wy nie macie szans kontynuować działań wojennych, niestety muszę was wycofać tymczasowo na czas leczenia. Tutaj fortyfikujcie się, tutaj potrzebujemy, no nie będą osadnicy tak bardzo sobie życie. A możecie automatycznie eksplorować w ten moment. Macie co eksplorować w każdym razie. Dobrze. Osadników myślałem nad morze od razu. O, miasto państwo. Też dobrze. A przyjmujemy, bardzo chętnie. Ja bym się też wysłał delegację, ale w tym momencie to nie jest najmądrzejszy pomysł. Na razie gromadzę fundusze na albo budowniczych, albo na, nie, na procarzy. Pierwsi będą teraz kupieni procarze. No co jest? O. Miasto musi mieć jakąś obronę. No powiedzmy sobie szczerze, jest to konieczne w tym wypadku, jak mamy barbarzyńców tutaj pod nosem.
Nie wierzę w astrologię.
Na razie tutaj fortyfikujcie, bo wysyłanie gdziekolwiek byłoby samobójstwem. Garncarstwo na początek. Właśnie, następne co zrobicie po tych osadnikach, tak produkcja, kolejka, dzielnica świątynna i świątynną możecie wybudować tutaj. Uważam to za konieczne. No to macie w tej kolejności. Ruchy, ruchy, ruchy. Gdzie? A tu jest. Możecie to zająć, jak najbardziej.
To chyba jest pozytywna.
Co do idei, wczesne imperium, czy może mistycyzm? Mistycyzm, rezerwat. No dobrze, może, a wczesne imperium? Jedno i drugie mi się przydało. O. Zwiadowcy. Jak ja was trzasnę teraz? Dobra, to weź tam chwilę przejście. Może nic nie będzie.
75 zł, wow. Wy spróbujcie się tutaj... No zobaczymy. Pewnie ruszyli naszych sojuszników, nazwijmy to. Potencjalnych niedoszłych. To miasto być rozsądnie wiem, na którym miejscu budować. Tutaj, bo będzie dobrze bronione stosunkowo. A to kto? A.
Pacha.
To życie poznać, wymiana informacja o naszych stolicach. No to muszę być szybko imperium, jak mam taki dwóch, jak Inkowie, może inaczej. Jak już wiem, że mam koło siebie Inków i Mongołów, to już wiem, że muszę budować <laughs> potężną armię. To jest tak z automatu człowiek już wie, że będzie miał przerąbane. Wiecie co? Wy postarajcie się tutaj. Następny awans. Ja was awansuję z miłą chęcią. Wy zdrowy rozsądek nakazuje mi, żebyście się wycofali. Więc ruchy, ruchy, ruchy. Właśnie dlatego. Najpierw awans i żółw, żebyście byli chronieni przed... A, załóż Panteon. Kto założył Iskrę Bożą? Jest. Okej, świetnie. Tutaj będę potrzebował, bo już mogę zakupić, prawda? Jest zwiadowców, wojowników 160. No to jeszcze poczekajmy chwilę. No tak, wystawili się na atak. Ale nic na to nie poradzę. Może to przeżyją. Bo włócznicy mogą im zadać sporo obrażenia. No widzicie, głupio trochę wyszło, bo jak nie zaatakują i zdołają uciec do miasta, to będą bezpieczni. No właśnie. Gdyby jakby się udało, no właśnie, <laughs> kiepsko to wygląda. Jeśli nie zaatakują, to przeżyją. Jeśli zaatakują, to koniec, kaput. Po jednostce. Byleby do Krakowa O, właśnie, dobrze się stało. Się wycofali na szczęście.
Nawet agresywni zwiadowcy, widzieliście to? Zwiadowcy zwiadowców zaatakowali.
Jeszcze żaden.
Wy się tymczasowo wycofajcie. Tutaj potrzebujemy pismo na początek. Ty wracaj do Krakowa jak najszybciej, póki jeszcze żyjesz. Ty, a weź do uzdrowienia, niech cię atakuje. Ty się przy okazji trochę doświadczenia zdobędziesz. To te kolejne procarze stworzymy. No. Ścigają was. Wycofajcie się na chwilę. Dalej. To fortyfikacja do uzdrowienia, czego wy nie rozumiecie tutaj. Bardzo dobrze. A tutaj zakupimy sobie procarzy. To miasto musi mieć obstawę, z tego co widzę. Dzielnica świątynna jak najbardziej tutaj. Bo już widzę, że będzie to potrzebne. Fortyfikacja do uzdrowienia. Jacy bohaterowie. Wróć się tutaj pobliżej Krakowa. Wy się tutaj fortyfikujcie na razie. Co dokładnie wygląda? Chodzi mi o tą przekop tutaj. A i wy się tutaj uleczycie akurat. Elegancko. Tak, to widziałem dopiero. I tutaj zajmiemy się, bo na razie na zakup to nie mam co liczyć. Najpierw kaplica i spichlerz, bo potrzebuję więcej mieszkańców. Może kaplica dla większej ilości wiary. No to ruchy. Do złotej epoki, złotej nam trochę brakuje, ale wszystko idzie po naszej myśli. Powoli, ale do przodu. I będziemy chyba mieli pierwszą religię na świecie, z tego co widzę. To się jeszcze okaże, ale mam takie wrażenie. Zobaczymy, czy to będzie prawda, czy nie. Bo na razie tutaj bądź ufortyfikowani. Możecie dalej zwiedzać. Tylko żeby się to przeżyli.
To luksusy takie jak...
Dobrze. Teraz potrzebujemy mistycyzm. Proszę iść w tym kierunku. Gubernatora. Kogo by tutaj dydaktyk. Dydaktyk. Co tu daje? No nie będzie dydaktyk. Zaraz pójdziemy w stronę nauki, żeby zyskać przewagę. Więc na start sobie budujemy tutaj kampus. I pójdziemy w stronę dzielnicy biznesowej, żeby tak poprzednio mieć większe dostawy.
Pisanie jest proste. Wystarczy tylko skreślić złe słowa.
Okej. Tak, teraz żegluga. Będziemy musieli, że będę musiał generalnie zbudować dodatkowo, tak powiedziałem, kampus, ale że oprócz kampusu będę musiał pójść w stronę dzielnicy biznesowej, tak powiedziałem, ze względu na to, że potrzebuję fundusze. Ale zanim w ogóle będę mógł zrobić dzielnicę biznesową, muszę rozbudować gospodarkę już teraz to, co mam. Czyli irygacja, żegluga. Może niepotrzebnie żeglugę robię, bo planuję przejąć to ryby, żeby miasto się lepiej rozwijało, ale chyba za wcześnie. O właśnie, teraz wy dla mnie zaatakujcie procarze. Wy procarze też tutaj pójście. Musimy ich tutaj wyrzucić z miasta. Kampus za mała populacja, to najpierw spichlerz, żeby zwiększyć populację. Najpierw priorytety. Poważna wygrana. Zmasakrujcie ich, dacie radę. Przeżyli to, wrogowie, widzicie? Tacy waleczni. Wy na razie tutaj się fortyfikujcie, bo... Świetnie, mamy pierwszego gubernatora. Moja jednostka jeszcze awansowała, byłoby pięknie.
Lubię mawiać, że
W razie czego mam automatyczny zapis, więc mogę wczytać grę. Mogłem oczywiście w taki głupi sposób jednostki nie tracić, ale... To jest także strata czasu. Rzemiosło. Jak tutaj z wielkimi ludźmi, jeśli ja to nabiję, to bardzo dużo czasu minie. I na razie tutaj to jest najbliższe po prostu. Tę jednostkę na razie muszę ufortyfikować, jak się inaczej. No, może się liczyć z tym, że tu stacjonuje moja jednostka wojskowa.
Хэрвээ чи сайн удирдаж чадахгүй бол илүү сайн.
Każdego kiepskiego władca zastępuje taki, który jest od niego lepszy. Tego uczy nas cała historia. Tylko pytanie brzmi, co masz na myśli w tym momencie, bo sam nie wiem. Przyjmiemy twoją delegację, dlaczego by nie? Przyjmiemy delegację od wrogów.
duże statki
Niedługo powinienem... Ciekawe, czego to się wyróżnia, widzicie? Nieważne.
Ciekawe, czy zaatakował moją jednostkę, bo ona się leczy cały czas. Teraz potrzebujemy... A nie pójdzie, będzie górnictwo. Czy hodowla zwierząt? Hodowla zwierząt. Będzie o wiele praktyczniejsza. A teraz trzeba będzie zakupić budowniczych. A próbujcie szczęścia, moja jednostka jest dobrze wyszkolona. A nie, to nie takie próbujcie szczęścia, ta jednostka może tego nie przetrwać. Jak zostawię ją tutaj, to ona może zginąć. Tutaj gdzieś was uleczę. Kampus teraz jak najbardziej. Kampus, no nie stanie tutaj. Co do produkcji, tutaj potrzebujemy teraz pomnik najpierw. W celu rozwoju kultury. Aj, zapomniałem strzelić w niego. Ech. Jestem sobie winien. Ale ich ścigają, widzicie? Moja jednostka ma nie bardzo jak uciec teraz. Dobra, spróbuję im jakoś pomóc. Pewnie się nie uda, ale na jeden cios i koniec historii. <laughs> Tak, jednostka już leży. Może nie zaatakują, ale... Dobra, nie zaatakowali, to najważniejsze. Wy. Ewakuacja na swoje terytorium, wy będziecie się tutaj osłaniać. Co mogę zakupić? Tylko zwiadowca, ale zwiadowca drugiego nie potrzebuję na razie. Dobrze. Najpierw kultura. To był kiepski pomysł barbarzyńcy, ja wam to mówię.
Umiejętność bez wyobraźni.
No tu podejdą. Wy tutaj... Na razie fortyfikacja. Państwowa siła robocza daje mi gubernatora, to może być. Zapomniałem strzelić. <laughs> Jestem sobie winny. Jak nie zacznę działać... O, wycofali się na szczęście.
Jeśli w niebie nie ma.
Wy. Co do badań potrzebuję teraz łucznictwo. Awansowanie naszych jednostek na łuczniku będzie bardzo dobrym pomysłem w tym wypadku. Biorąc pod uwagę mnogość ataku wroga. W ogóle barbarzyńcy są bardzo agresywni. Poprzednio też zaczęliśmy od tego, że... Dobra, wy. Awansuję was na... I tam wy się po prostu uleczycie, wy fortyfikację do uzdrowienia, wy strzelajcie tutaj.
Znowu dogoni. No to się jakoś przeżyje. No Poznań generalnie nie ma prawie siły bojowej. No słabo barbarzyńcy, słabo wam idzie, <laughs> muszę wam to powiedzieć. Wy ostrzelajcie ich. Póki co barbarzyńcy po prostu giną na moim terytorium. Dobrze, ty. Tu. Wy na razie się tutaj ufortyfikujcie. A religia nie będzie katolicyzm. I tak. Tam się co będzie lepsze. O! To się na pewno przyda. Może... Tutaj pismo mi się wydaje, żeby się szybciej rozszerzała ta religia. I co, to nie jest pierwsza religia na świecie? Protestantyzm pierwszy, wow. Okej. Teraz szybciej. No moi wojownicy muszą się uleczyć, żeby to miało sens. Potem do nich przychodzą. Wycofajcie się najpierw do Krakowa, lepiej jak oni mają zaatakować. A, to wziął tą jednostkę. Dobra. Pewnie mogę misjonarza kupić za wiarę, prawda? Prawda, ale nie potrzebuję w tym momencie. Dlaczego barbarzyńcy nie zostali trafili? Fortyfikacja do uzdrowienia na razie. Tutaj bibliotekę można wyrocznie. Budujmy wyrocznie, jak się uda. Zawsze cud świata daje spory bonus.
Atimeyajob wakchanilajau. Kskinkaxba.
O, pierwszy raz Majów spotkałem w tej grze. Też fajnie, że taką cywilizację jak Majowie spotykamy. W sensie, że pierwszy raz ją spotkałem. Naprawdę, teraz mówię tak poważnie.
Puściłem strzałę w silna gospoda.
Chyba będę miał zwykłą epokę, a liczę tylko na to, że będę miał... Tak. Tutaj potrzebujemy teraz, nie będzie irygacja. Ideę potrzebujemy filozofia polityczna. Tytuł gubernatora awansujemy na może kulturę. Z tego powodu, że kulturę mamy mniej, ale to więc nic mi nie dało w sumie.
Nie przesadzaj, chłopie. Faktycznie zmierzamy do bankructwa. Gospodarka nam leży. To jest do naprawienia, ale właśnie, powinna tu wzrosnąć, jak będzie więcej mieszkańców. Nie, bo zmalała. No zobaczymy. Barbarzyńcy właśnie, widzę, próbują mnie atakować. Nieudolnie, bo nieudolnie, ale jednak. No, łucznicy to łucznicy. Potrafią zadać większe wrażenia. Wy tutaj się uzdrówcie po prostu. Nie, zbyt rozsądny atak. To muszę wam przyznać. A jeszcze łuczników mają. Wycofajcie się na razie w stronę stolicy. Gdzieś tutaj. I podejdźcie tutaj do stolicy. Ja wam nie bronię, chłopaki. Na razie fortyfikacja. O, teraz kultura ma więcej niż nauki. Niezbyt rozsądny pomysł, muszę wam powiedzieć. Właśnie dlatego. Ale tak muszę wycofać swoją jednostkę, bo ona zyskała życie i śmierci. Byłem na chwilę tutaj. Co do produkcji, nie będzie kaplica może, czy spichlerz. A co to daje? Trochę więcej do nauki, ale na razie nie. Kaplicę dajmy na to. Teraz będzie wolniejszy rozwój imperium ze względu na to, że oczywiście barbarzyńcy będą mnie nękali teraz non stop, no nie? A widzicie, o czym mówię? Dwóch zwiadowców, jeden wojownik, cztery jednostki. Ty zmasakruj pokój pojedynczy. Tak mnie coś trafi. Nie. Wróć, nie przerywamy tego. Wy strzelajcie. Wy uzdrowienie. I wy też trochę postrzelajcie. Wy na chwilę się wycofajcie. Nawet porządkujcie do stolicy. Każda jednostka zbrojna jest teraz nawet zwiadowców na wagę złota, żeby odrzucić barbarzyńców od naszej granicy. Tak, jeszcze mnie miasto państwo zaatakuje. To będzie szczyt. Podejdź tutaj bliżej.
Najprawdopodobniej są poza zasięgiem i strzał. Trudno się mówi. Ta jednostka dalej nie ma szans się uleczyć? O, dobrze. Dobrze na łucznika się skoncentrować przez pełni sił. O, kolejny awans.
Człowiek, który dziel i rządź.
Wy awansujmy was na garnizon tak samo. A wy po prostu ich zastrzelcie. Co do badań, może górnictwo w końcu faktycznie nie będzie tradycja wojskowa. Tutaj może no, bibliotekę na razie, nie ma wyjścia. I idziemy w stronę Republiki Klasycznej. Tak, i teraz tak, od razu bierzemy tak. Do produkcji osadników. Nie, może najpierw do produkcji budowniczych, a do osadników później. Bo to chyba, że to mi na razie niepotrzebne. Tak, Królbuk już mi niepotrzebny, to nie będzie do produkcji osadników. No dobrze. No i co do produkcji wracasz do... Tak mnie coś trafi. Kolejka. Najpierw wyrocznia, którą przerwałeś i zaczynasz o niej. Upamiętnienie. Kontynuuj. Na razie włączę dyskusję, bo chyba to będzie realnie co mogę zrobić <laughs> wbrew pozorom. Jeszcze. Ty sobie tu poszalej. Ty na razie możesz wrócić do Poznania. No dobrze. I następna tura.
Kiedy znajdziesz się w
A, w sensie, że uciekł. Na razie fortyfikacja. A tutaj bierzemy sobie teraz obróbka brązu może. W każdej chwili będę potrzebował teraz nowe jednostki zbrojne.
Chuns bei jumpe ma.
Jasne, jasne. Spokojnie jeszcze się rozbudujemy, także... No, będę musiał być bardziej agresywny, bo mnie tutaj wyprzedzam.
Nie lekceważę
Dramat i poezja może. Patrzcie, jak mnie tu pilnują. No, zmasowany atak. <laughs> Porąbał ich. Co tu daje? Może być na wzgórzach. Ja podejrzewam, nie sięgniesz ich. No jak, żeby znowu ty miałbyś ich sięgnąć? Ty możesz. Przez teraz Kraków jest praktycznie bezbronny z tej strony, ale nic za to nie poradzę. No to mogę trochę tutaj ponękać. No innej opcji nie widzę w tym momencie. Zwiadowca w ogóle jaki waleczny. Dobra, wojownicy nie żyją. Łucznicy sobie radzą. Wy, a bądźcie tutaj jako fortyfikacja do uzdrowienia. Będziecie odpierać kolejne ataki barbarzyńców. Ja sobie tak dobrze radzicie. Przez górze nie zaatakują, to niemożliwe. Patrzcie, się sobie dobrze radzą nawet.
Brąz jest.
My... O! Będziemy się ostrzeliwać nawzajem. Nie ma innej opcji. A nie, moment. Czy ja mogę zakupić za wiarę bibliotekę? Mogę. Co do badań, nie będzie murarstwo teraz będzie mi potrzebne. Dalej do uzdrowienia. No dobrze, drodzy widzowie. Dziękuję za uwagę. Jeśli materiał się spodobał, to zapraszam na kolejny na moim kanale. Trzymajcie się i cześć!